Witajcie! W dzisiejszym poradniku autodetailingowym pomówimy o polerowaniu elementów metalowych i przedstawimy technikę polerowania metali. W naszych samochodach często występują różne elementy wykonane z metalu. Na zewnątrz, takie jak wydechy, końcówki wydechu, orurowanie w autach wyższych, relingi dachowe i tym podobne. Jakie więc metale występują w przemyśle samochodowym? Między innymi takie jak aluminium anodowane może nadać kolor i zwiększyć odporność na utlenienie. Grubość anody to pięć do dziesięciu mikronów, a maksymalnie do dwudziestu pięciu mikronów. Po prostu aluminium, stal zwykła, stal nierdzewna z dodatkiem chromu w stopie, stal z powłoką aluminiową, stal niklowana, chromowana, gdzie grubość niklu to pięćdziesiąt mikronów, chromu dziesięć mikronów. Daje to ochronę przed korozją i nadaje walory estetyczne. Kolejny to plastik powleczony chromem o grubości od jednej dziesiątej mikrona do jeden przecinek dwadzieścia pięć mikrona. Plastik imitujący metal, lakierowany. Miedź, na przykład przewody hamulcowe, tytan, bardzo rzadko przy wykorzystywaniu w produkcji wydechów. Aby określić grubość powłok galwanicznych, ozdobnych, ochronnych, trzeba byłoby użyć miernika warstwomierza dla powłoki i podłoża magnetycznego i niemagnetycznego. Przejdźmy teraz do dostępnych środków do polerowania. Pasty polerskie w formie likwidu bądź po prostu pasty. Uniwersalne do elementów metalowych, do elementów plastikowych powleczonych chromem, do elementów chromowanych, do elementów aluminiowych. Większość jednak past jest uniwersalna. Niektóre firmy wprowadzają gradację past na cut, polish, finish. I mamy pasty twarde. Pasty polerskie twarde posiadają różne gradacje i zastosowanie do różnego typu metali, na przykład aluminium, stali kwasoodpornej, stali węglowej. Każdy może dobrać odpowiednio do swoich potrzeb zestaw past polerskich. Dodatkowo do ochrony metalu woski, sejlanty bezpośrednio do tego przeznaczone, bądź woski sejlanty uniwersalne, jak i dodatkowo powłoki permanentne. Przejdźmy teraz do sprzętu ściernego. Oczywiście sprzęt ścierny dobieramy gradację, siłę, rodzaj do kształtu elementu, do metalu, z jakiego wykonany jest ten element i do naszych możliwości sprzętowych. W tym wypadku możemy wziąć Papier ścierny na dysk polerski, możemy użyć papieru ściernego manualnie, włókniny ściernej, wełny stalowej. Do nanoszenia past polerskich i polerowania używamy filców polerskich, które są twarde i zaliczamy je do agresywnych, bawełny polerskiej na krążku z trzpieniem bądź bez, twardą, średnią, miękką, flanelę miękką, która jest miększa od bawełny dla wykończenia powierzchni. Możemy również używać padów gąbkowych, stożkowych, bądź w formie takiej piłeczki typu ball, bądź typowo padów polerskich do lakieru. Przy miękkich metalach i cienkich powłokach galwanicznych nie zaleca się używania twardych krążków polerskich. Przejdźmy teraz do sprzętu, który będzie nam potrzebny przy polerowaniu. Jeżeli używacie flaneli bawełny na trzpieniu, potrzebna jest Wam do tego wiertarka. Jeżeli będziecie polerować padami polerskimi, to oczywiście potrzebujecie maszyny polerskiej, nie maszyny D A, czyli Dual Action, ze względu na to, że ona ma skok i mniejszą siłę. Nie nadaje się do agresywnego polerowania elementów metalowych. Do rozpuszczania, nagrzewania past twardych polerskich przydaje się nagrzewnica. A teraz przedstawię schemat pracy, czyli profesjonalnego, autodetailingowego polerowania elementów metalowych, w skład którego będzie wchodzić na początku dekontaminacja, kiedy stan naszego elementu jest bardzo dobry, tak jak we wcześniejszym poradniku wykorzystujemy delikatną pastę polerską. Możemy spróbować pasty nawet do lakieru, aby tylko go odświeżyć. Jeżeli zaś element jest w gorszym stanie, tak jak ten tłumik, zaczynamy od kombinacji past polerskich, przechodząc od past finiszowych przez polishingowe aż do cuttingowych, żeby sprawdzić, która kombinacja, która pasta polerska i jej gradacja jest odpowiednia dla odświeżenia danego elementu metalowego. W zależności od rodzaju elementu możemy zrobić to ręcznie bądź maszynowo. Jeżeli wybierzemy opcję ręczną, możemy użyć ścierki bawełnianej mikrofibrowej. Jeżeli wybieramy opcję maszynową do polerowania metalu, który ma być tylko odświeżony, finiszowo wybieramy pad gąbkowy bądź miękką flanelę bądź miękką bawełnę. Jeżeli zaś metal jest w gorszym stanie, zmiana past nie pomaga. Zmieniamy pad na filc polerski, po czym przeprowadzamy polishing na padzie gąbkowym bawełnie. Jeżeli mimo zmiany padu, pasty polerskiej, nasz element metalowy jest w naprawdę złym stanie, musimy zdecydować się na użycie mocniejszych środków ściernych, typu stal wełniana, papier ścierny, włóknina. Oczywiście znów zaczynamy od delikatniejszych gradacji i w razie braku powodzenia przechodzimy do coraz mocniejszych, ostrzejszych gradacji. Poznaliście schematy pracy elementów metalowych. Najważniejsze informacje na temat metali, sprzętu, środków ściernych i past ściernych.
Obejrzeliście zatem wstęp do polerowania metalu. Zapraszam Cię teraz na część praktyczną. Przejdźmy do techniki. Dziś wypolerujemy tą puszkę tłumika. Zobaczymy, jak wygląda praca, dobór past, materiałów ściernych, padów i sprzętu w przypadku tego elementu. Jeśli mówimy o sprzęcie, to mówimy również o sprzęcie do przygotowania elementu do dalszej korekty polerki, czyli o sprzęcie do dekontaminacji. Sprawdź nasz poradnik, który znajduje się na kanale. Sprzęt potrzebny nam to szczotka do czyszczenia padów i ostrzejsza szczotka do czyszczenia filców polerskich. Maszyna polerska, nagrzewnica, filce polerskie, pady polerskie, ściereczki mikrofibrowe, pasty polerskie twarde i pasta polerska w formie płynnej. Przy mocno zniszczonej powierzchni metalowej potrzebujemy oczywiście dodatkowo środków ściernych typu papier ścierny. Wtedy możemy wykorzystać jedną z technik, którą prezentowałem przy regeneracji reflektorów samochodowych. Środek do odtłuszczania i sealant. Spójrzmy teraz na nasz element. Chcemy wypolerować część puszki tłumika tak, aby uzyskać efekt lustra. Tak jak uzyskaliśmy wcześniej tutaj, który jest pożądany na wielu elementach auta, między innymi felgach. Nasz element przeszedł już dekontaminację. Dlaczego przeprowadzamy dekontaminację metalu? Aby drobinki różnych osadów nie porysowały naszej powierzchni w procesie polerowania, co wpłynęłoby na efekt finałowego wykończenia powierzchni. Przed polerowaniem powinniśmy ocenić naszą powierzchnię, czy wybierzemy bardziej agresywną formę starcia niedoskonałości naszej powierzchni przez użycie na przykład papierów ściernych, a później wykańczając naszą powierzchnię pastami polerskimi. Jak widać, nasz element nie jest w dobrej kondycji, ale wystarczy nam tylko praca z pastami polerskimi o mocnych gradacjach. Jak więc ocenić powierzchnię metalu i jego degradację? Wyjdzie to wszystko w czasie polerowania. Próbujemy past delikatnych, przechodząc do mocniejszych. Sprawdzamy, jak zachowują się degradacje na naszym tłumiku. Czy jesteśmy w stanie zetrzeć tą warstwę, która jest zniszczona. Jeżeli mimo tego, że używamy najmocniejszej pasty i filca polerskiego, nasz element wciąż jest zniszczony, musimy wtedy pomyśleć o przejściu do mocniejszych metod ściernych. Przy tak zniszczonym elemencie, tak jak widać tutaj, aby osiągnąć ten efekt, użyliśmy najmocniejszej gradacji i filca polerskiego. Przechodząc do polishingu i do wykończenia na padach gąbkowych. Spójrzcie na schemat proponowanych past i gradacji przez producenta past polerskich.
Zaczynamy polerowanie padem filcowym z pastą polerską twardą o mocnej gradacji. Najwygodniej będzie rozgrzać nam pastę nagrzewnicą i nałożyć ją na pad polerski, element metalowy przeznaczony do polerowania. Pasta już jest rozgrzana, możemy nałożyć ją na pad polerski. Dodatkowo nakładam pastę na element metalowy. Przechodzimy do polerowania. Prędkość zalecana rzędu tysiąca do dwóch tysięcy obrotów na minutę przez producenta. Staram jej się nie przekroczyć ze względu możliwości przegrzania elementu. Tak jak widzicie, już po chwili polerowania wyłania nam się czysta powierzchnia metalu. Czas na dalsze polerowanie elementu. Po zakończonym polerowaniu przemywamy nasz element tak, aby zobaczyć, jaki efekt uzyskaliśmy, czy musimy poprawić jeszcze raz polerowanie tą samą gradacją i jakie będą nasze kolejne kroki. Tak jak widać, efekt po użyciu mocnej gradacji jest bardzo dobry. Element jest wyczyszczony, wypolerowany. Mimo to pozostało tu kilka rdzawych, głębszych miejsc, które będziemy poprawiać tą samą gradacją i doszlifujemy ten obszar do końca. Był to jeden przejazd z dokładaniem pasty i czyszczeniem naszego pada. Teraz jeszcze raz nakładamy całkowicie świeżą pastę i jeszcze raz przeprowadzamy proces polerowania, skupiając się na tych wszystkich defektach. Pamiętajmy, że najmocniejsza z past, jaką używamy w danym momencie, to punkt naszego wyjścia w stosunku do efektu, jaki uzyskamy. To znaczy każda kolejna, delikatniejsza gradacja nie zetrze nam z czasem niedoskonałości powierzchni, których nie zostały usunięte przez najmocniejszą pastę z naszego zestawu. Dlatego decydujemy się na powtórzenie kroku z najmocniejszą gradacją.
Wypolerowaliśmy nasz element powtórnie, najmocniejszą gradacją. Teraz wycieramy, patrzymy, w jakim jest stanie. Tutaj mamy część startej stali oczywiście z pastą polerską. Zmieniamy stronę i jeszcze raz powycieramy, odtłuścimy cały element. I zaraz wytrzemy mikrofibrą do sucha. Efekt jest bardzo dobry jak na tak zniszczonym elemencie. Już widać moje odbicie, mimo tych tysiąca drobnych rysek i tych hologramów na całym elemencie, czy śladów po mocnej paście polerskiej. Oczywiście nie wszystkie defekty zostały usunięte. One mogłyby być usunięte w drodze wykorzystania innych, mocniejszych metod ścierania metalu. A więc przechodzimy teraz do dalszego polishingu i do wykończenia powierzchni, aby dojść do efektu lustra. Jak udało się uzyskać na tym elemencie ten efekt? Zwiększyłem gradację do pasty pięćset. Niestety efekt przy twardym filcu był negatywny, to znaczy wciąż nie, pot-, nie potrzebowaliśmy już ciąć, to znaczy usuwać defektów mocną gradacją, bo efekty zostały maksymalnie usunięte już w dwóch pierwszych krokach. A więc potrzebujemy tylko wykończyć powierzchnię. Więc zrobiłem to w następujący sposób. Użyłem pada, twardego pada polerskiego, gąbki i użyłem do tego pasty w formie płynnej Metal Polish, która usunęła mi ślady polerskie, tak samo jak przy polerowaniu tradycyjnym lakieru, kiedy zostawiane są hologramy. Powierzchnia była bardzo błyszcząca i nadawała się do dalszej obróbki, którą dokonałem pastą polerską twardą, tak zwanym różem polerskim, różową pastą o gradacji tysiąc pięćset. I w ten oto sposób podbiłem maksymalnie połysk. A więc cała korekta to były trzy kroki. Pasta o gradacji twarda trzysta dwadzieścia na filcu polerskim, na padzie polerskim twardym pasta typu Metal Polish płynna i wykończenie różową pastą polerską gradacja tysiąc pięćset na bardzo miękkim padzie. W ten oto sposób pozbyliśmy się śladów po polerowaniu, wyciągnęliśmy maksymalny połysk, efekt chromu. Zobaczcie teraz, jak będę polerował ten element, aby nie różnił się od tej części już wykończonej.
Dokończyłem polerowanie twardym padem i pastą Metal Polish. Tak jak widzicie, pięknie odbijam się tutaj w tym lustrzanym połysku. Zaraz przechodzę do nabłyszczenia pastą o gradacji tysiąc pięćset różową. Zobaczycie, jak krok po kroku kończę te polerowanie. Jednocześnie y, chciałbym powiedzieć, że oczywiście dobór past zostawiamy sobie indywidualnie do każdego metalu, jego twardości i techniki obróbki, jak i degradacji, jakie usuwamy. W moim przypadku dzisiaj okazało się, że taka kombinacja, jaką Wam przedstawiłem, zdała rezultat. Lecz nie zawsze tak musi być, bądź nie zawsze tak agresywnie musicie wykonywać tą korektę. To znaczy zaczynacie na przykład chociażby od pasty takiej likwidowej, właśnie pasty w postaci pasty polish metal, a nie w postaci twardej i możliwe, że ona da Wam efekt taki, jaki oczekujecie. Skończyliśmy polerowanie. Uzyskaliśmy efekt lustra, efekt pożądany przez wszystkich. Odświeżyliśmy ten tłumik. Właściwie w kilku prostych krokach przy użyciu maszyny polerskiej, padów i past polerskich jesteśmy w stanie dojść do takiego efektu. W czasie pracy moją technikę modyfikowałem. To znaczy, dla uzyskania takiego efektu niestety naszą ostatnią pastą nie może być pasta twarda z racji jej struktury. Najlepiej jednak, aby była to pasta w formie pasty, w formie likwidu. W tym wypadku u nas była to gradacja koło trzystu do trzystu dwudziestu i przeszliśmy do pasty Metal Polish w naszym przypadku, ale w większości przypadków trzeba będzie użyć pasty o gradacji cuttingowej niskiej, czyli ostrych past, przejść do gradacji wyższych, delikatniejszych, wykańczających i dopiero wtedy pozostałości wykończyć pastą typu Metal Polish Liquid.
A więc podsumowując, uzyskaliśmy efekt lustrzany, nasz element jest wolny od zanieczyszczeń, rys, zmatowień, rdzy. Dodatkowo jego powierzchnia jest wygładzona, posiada ogromny połysk, niczym powierzchnie chromowane. Tymczasem mam nadzieję, że poradnik przyda Wam się w Waszym własnym autodetailingu. Teraz przyda mi się Wasza pomoc. Proszę, podzielcie się tym kanałem z innymi, dajcie łapkę w górę, wciśnijcie subskrypcję, zostawcie komentarz. A dzięki temu kanał będzie mógł się prężnie rozwijać. Piona!